Co skłoniło Ciebie do trenowania chodu sportowego?
W sumie to jest inicjatywa bardzo duża mojego trenera, bo ja nie wiedziałam, że taka konkurencja nawet istnieje, ponieważ jest to niszowa konkurencja, przynajmniej tak się uważa. Także trener mnie do tego namówił, pokazał mi, jak to się robi. No i tak jakoś zostało po prostu. Się okazało, że sprawdzam się w tym, mam jakieś predyspozycje do tej dyscypliny. No i tak już zostałam.
Czyli to bardziej zasługa trenera, a czy coś może Ciebie jednak zaintrygowało w tej dyscyplinie?
Znaczy ja nie byłam, szczerze mówiąc, przekonana do tego chodu na początku, bo mi się to wydawało strasznie dziwny i nienaturalny ruch, ale z biegiem czasu przekonałam się, że to jest to, w czym jestem dobra, w czym mi wychodzi i w co warto inwestować, bo mogą z tego być jakieś osiągnięcia, sukcesy.
Czy rozważałaś inne dyscypliny sportowe?
Jak byłam w podstawówce, to zaczęłam trenować pływanie i najpierw myślałam, że z tym będę wiązała swoją przyszłość sportową. Później jednak wygrała lekkoatletyka, ale do klubu szłam z myślą, że będę biegała biegi przełajowe albo jakieś długie dystanse, bo zawsze byłam wytrzymała. No ale nigdy nie pomyślałabym, że to będzie akurat chód sportowy.
Na pewno każdy sukces jest okupiony sporym wysiłkiem. No i powiedz, jaki jest sekret Twoich zwycięstw? Czego Ty musisz sobie odmówić?
<clears throat>
Jakich musisz dokonać poświęceń? Czego musisz zrezygnować, aby osiągnąć to, co już masz?
Sekret. Myślę, że każdy sportowiec odpowie tak samo, że sekretem jest po prostu samodyscyplina, zawzięcie i uparcie w tym, co się robi, w dążeniu do celu. I myślę, że podstawą jest trening, który jest najważniejszy, żeby wykonywać go systematycznie, codziennie, bo każdy dzień treningu może potem zaważyć na tym, że zabraknie nam siły na jakimś dystansie, na którychś zawodach. Także to jest najważniejsze w tym wszystkim, ale też bardzo ważne jest myślenie, bo jeżeli w głowie nie tak jest poukładane, jak powinno, to ciężko jest ukończyć zawody, bo po prostu nas to przerasta. Możemy mieć siłę w nogach, możemy być dobrze wytrenowani, ale jak nie będziemy dobrze ustawieni przez trenera, pokierowani w odpowiednim kierunku, no to nie zawsze może dać po prostu to efekt.
Ostatnie pytanie dotyczy Twoich planów. Do jakich zawodów teraz będziesz przygotowywać się?
No właśnie zbliżam się do początku sezonu nowego, będę na nowo się przygotowywała i myślę, że najważniejsze zawody dla każdego sportowca to są Mistrzostwa Polski. To jest takie zwieńczenie naszego sezonu i na pewno w przyszłym roku będę starała się wypaść na nich jak najlepiej, ale głównym założeniem moim trenera jest udział w Młodzieżowych Mistrzostwach Europy, które odbędą się w przyszłym roku w lipcu w Tallinie, w Estonii. No i tam chciałabym osiągnąć najlepszy wynik, jaki się tylko da, Marzeniem jest załapać się w ósemkę najlepszych, bo to już będzie dla mnie naprawdę duże osiągnięcie na takiej imprezie. Także myślę, że to są najbliższe plany i takie najważniejsze. Po drodze wiadomo jeszcze inne zawody, które na pewno się przydadzą, ale myślę, że te są najważniejsze i na nie będziemy stawiać.
A jaki jeszcze tak medal chciałabyś zdobyć? Co jest twoim marzeniem? Na tą chwilę.
Na tą chwilę ciężko powiedzieć, bo z każdego medalu się człowiek cieszy i w danej chwili jest on największą radością i największym spełnieniem marzeń. No wiadomo, każdy gdzieś tam myśli o tych medalach z imprez mistrzowskich, z Mistrzostw Europy, z Mistrzostw Świata, z Igrzysk Olimpijskich, ale dla mnie na razie to jest odległy termin. Nie chciałabym jakoś zapeszać, czy nie wiem, mówić rzeczy, których potem nie jestem w stanie zrobić. Także myślę, że o takich medalach rangi mistrzowskiej na razie realnie nie mogę myśleć, ale w marzeniach na pewno gdzieś tam to jest i zostanie, żeby zdobyć taki medal i myślę, że on wtedy będzie dla mnie najważniejszy i najcenniejszy.